Witamy was serdecznie w trzecim odcinku yy, naszych filmów, a drugim odcinku serii M M O R P G. Tak, przeliterowałem M M O R P G. Jest to gra Silkroad. Silkroad z angielskiego jedwabny szlak, czyli szlak łączący Chiny, Europę, kiedyś, kiedyś tam, biegnący przez całą Azję. Tak w ogóle ja jestem Bartek.
A ja Patryk. Chcieliśmy zacząć, yy, znaczy chcieliśmy zacząć, zaczęliśmy, jak widzicie, w mieście Hotan, to jest no, jedno z, jedno z dalszych miast, yy, jedyne, ostatnie w Europie, tak?
Dobre miasto. Nie, ostatnie w Azji.
Yy, w Chinach.
W Azji.
Dobrze.
Azji. Jeszcze jest w sumie Samarkand, ale... Tak, jest Samarkand jest jeszcze w Azji. Ale to powiedzmy...
E, nawiązując do jed- jedwabnego szlaku, mamy tu coś, e, czym Silkroad się szczyci, tak naprawdę.
O co ci teraz chodzi?
O mój strój.
A, czyli... Y, jak widzicie, Patryk jest złodziejem. <laughs> Widać tutaj.
Efekty mojego złodziejstwa to czerwony nick nad moją głową.
I te y, cyferki, które się pojawiają nad jego głową. Po prostu zabił kogoś. No i jest mordercą.
Przy okazji.
Złym mordercą.
Ale wracając do ubrania, zakładając taki strój, możemy okradać biednych y, traderów.
T- traderzy.
Może pokażę, pokażę kogoś.
Pokaż tradera. Trader, jakby ktoś nie wiedział, to jest kupiec. Yy, bo w tej grze, to co jest nowością, można mieć jeden z trzech zawodów. Hunter, trader lub thief. Yy, yy, trader zajmuje się sprzedawaniem mm, no, różnych dóbr, no takich pierdół, przewożeniem ich z miasta do miasta, to dostaje pieniądze. I oczywiście czają się na niego thiefi i masa potworów. Yy, thiefi chcą mm, okraść go, zabić, zabrać te, ten łup cały i sprzedać. A hunterzy są od tego, żeby chronić mm, traderów i na tym w sumie polega jakby ta cała historia tego jedwabnego szlaku.
Tak, poza tym
Ale, ale może powiedz im, na czym gramy.
gramy na prywatnym serwerze. <laughs> E, dlatego nie do, no po prostu nie było rady wejść na globalny serwer jedyny.
Nie bijcie, nie bijcie. Ale podobno to się zmienia.
Tak, Jojmax.
<laughs> Jojmax, tak?
Jojmax.
Gamax.
<laughs> Podobno zaczyna czyścić codziennie serwery z botów i,
Czy tam co jakiś czas, ale czyści, tak?
i,
Jak to mu wychodzi, każdy wie, ale...
i serwery są żółte. Uwaga, żółte!
Ale może oni nie wiedzą, co to znaczy żółte.
Jakbyście... Tak, żółte to znaczy, że można na nie wejść krócej niż godzinę.
Bez... <laughs> Tak, że to nie jest problem.
E, ale wracając do tematu, no to minusem Silk Roada globalnego oczywiście e, są właśnie serwery. Bardzo trudno na nie wejść. E, no ale jak już wejdziemy, to
Tak. Oczywiście gra jest darmowa.
w pełni.
No, no pomijając takie rzeczy jak konto premium, czy jakieś udogodnienia, ubrania, no takie wiecie, mikropłatności.
A propos ubrań. E, o...
Ktoś coś od ciebie chce.
Zobaczymy.
Coś chce mu sprzedać.
Wciął mi się w słowo.
O.
O, patrz.
No po co ci coś jak masz to?
No i co? Confirm.
Może ci dać. Prezent taki sprzedać. Sprezentować. Nie, nie, nie chcę dać.
Dziwny.
To jest dużo Turków.
Dziwny człowiek.
<laughs> Oni są dziwni.
Tak, <laughs> znacie Turki.
Turcy są dziwni. Ale może więcej jakiegoś konkretnego tekstu.
Dobrze, dobrze, cicho, cicho.
Czym ta... czym...
Teraz ja mówię. E, uwaga, stroje. E, w tej chwili ludzie zakupują te stroje, ale jak dobrze ktoś, znaczy jak dobrze, jak ktoś pomyśli, to może mieć za niewielką kasę w grze.
sto milionów to nie jest dużo.
<laughs> Tak, na prywatny serwer to nie jest dużo. Ale jest bardzo, bardzo dużo tych stroi, bardzo, bardzo ładnie może wyglądać nasza postać, co cieszy oko i sprawia wielką przyjemność.
Tak, co jeszcze cieszy oko? Oprawa graficzna w tej grze, łącznie ze skillami. Cieszy, cieszy oko, naprawdę. Gra jest z roku dwa tysiące czwartego bądź piątego. I jest naprawdę pod względem grafiki na ten moment jest niezła, ale jak na rok wydania jest naprawdę dobra. Może wyjdź z miasta i pokaż, zaprezentuj skille. Tutaj to widzicie, co się świeci, to są te buffy, tak? Ale tu nie chodzi o buffy, tu chodzi o skille atakujące. Oczywiście możemy, możemy paść, bo Patryk jest mordercą, a mordercę się zabija, tak?
Hmm. Tak, nigdy, nigdy nie atakujcie innych graczy, bo to się zazwyczaj źle kończy, zwłaszcza jeśli, zwłaszcza jeśli ci gracze mogą nas złożyć na hita.
No chyba, że jesteście tacy dobrzy, że...
Ale no tak, bardzo duża mapa, już tu przechodziliśmy.
<laughs> Pokaż mapę. Od prawego do lewego pokaż.
No dobra, <laughs> od prawego do lewego.
Tu się zaczyna.
Jeśli zaczniemy w Chinach oczywiście, to jest pierwsze miasto.
Tak, to jest... To...
Ogólnie Silkroad ma kompleks mniejszości, wielkości.
Manie, manie. Oni mają jakiś kompleks mniejszości chyba ci z jej Maxa, bo wszystko robią takie duże. Yy, tak, to dobrze powiedziałem, jedź. Jedź dalej, pokaż im ten kompleks.
E, tutaj chyba nie będzie monumentalnych budowli, no ale spójrzcie na rozmiary samego miasta.
Nie ma, nie masz konia? Jest spore. Ale Ciri, nie martwcie się, Ciri, czyli postać jest taka szybka, że nie musi używać koni. Sama da radę.
Tak.
W ogóle w którą ty stronę idziesz? Dobrą?
A no, chciałem tutaj wejść na pająki, no ale tak.
Dobra, idź, a no to bij pająki. Yy, co się... A, potwory, potwory.
Czego nie spotkacie w innych grach.
Duża ilość potworów, tam jest K M
Nie, rodzaje potworów, to znaczy champion, zwykły, giant.
Giant, elita, no i unikat, tak? Ale unikat to, to są takie, takie ewenementy, powiedzmy, że jak macie te różne krainy, nie wiem, trzy czy cztery tutaj, jak widać, to na każdą krainę przypada tam, nie wiem, jeden czy może dwa unikaty. To są te potwory, które bije się godzinami, <laughs> wiecie, i wypada z nich coś ciekawego. Yy, więc tak, naprawdę jest sporo potworów, jak widzicie, świat jest duży, grafika jest, jest dobra, skille tutaj jak widać, no pokaż coś ciekawszego.
No to, to, to wszystko, co potrafię, no.
Nie, skille są naprawdę dobre. Więc to jeszcze. Co zazwyczaj jest w grach M M O i jakichś innych R P G? Questy!
Ulepszanie. No, mogą być questy.
To też jest. Questy, questy, quest. Po questach
Nie, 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 poczekaj, poczekajcie. Nie, najpierw powiem o ulepszaniu, bo później zbryzgamy tą grę o, o swoje questy.
<laughs>
Yy, ulepszanie jest yy, rozbudowane, tak? Alchemia.
dosyć rozbudowane.
Możemy ulepszyć na plus. Ja tu chyba nie mam... O, jest. Yy, moja, cza-, moja czapka jest ulepszona na plus dwa. Plus yy, ma do tego różne yy, plus dwanaście procent, plus trzynaście procent, plus trzy procent. Yy, to są dodatkowe bonusy, które też możemy zmieniać yy, wedle naszego...
Tak, nie będziemy tutaj tłumaczyli tego, bo to jest dość zawiłe. Jednak no to nie jest, jak się już dowie o tym, to nie jest aż takie trudne do zrobienia.
Tak.
Lecz nie będziemy tego tłumaczyli, bo to, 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 to by tylko zajęło czas, a to jest nudne.
Quest.
<laughs> To jest na pewno minus tej gry. Bo oczywiście ono, gra, ta gra cierpi na taki, no, styl tych starych questów, wiecie.
Znaczy nie.
Idź, wyjdź, zabij, wróć. To jeszcze nie byłoby złe, gdybyś trzeba było zabić dziesięć, dwadzieścia, sto. Ale jak trzeba zabić pięćset potworów, czy siedemset, albo wdropić z nich trzysta jakichś gówien, to już może lekko żyłka nam pęknąć, że tak powiem.
Tak, a zwłaszcza kiedy e, podczas zrobieniu jednego zadania wbijamy dwa levele i do, dochodzą nam kolejne trzy zadania tego typu.
No tak. To ci po prostu już chcesz, że tak powiem, wywalić lachę na to.
Ech, tak.
Nie, czy kłaść lachę, nieważne, chcesz to olać po prostu i... A takie ekspienie samo w sobie też może robić się monotonne. Po jakimś czasie, takie klikanie, klikanie, aż złamania czwartego na palcach.
Ale właśnie dlatego dali nam e, ten system traderów, thiefów i hunterów,
Tak, to można się w tym bawić ciekawie.
żeby się pobawić.
Naprawdę. Co jeszcze jest? Oczywiście P V P, jak w każdej grze. Tutaj P V P nie jest jakoś urozmaicone niż w innych grach. Po prostu jest. Jest fajne, bo fajne. Żeby bawić się P V P, trzeba mieć chyba dziesiąty level i założyć taką specjalną chustę. Możesz pokazać?
Chustę mam przy sobie, lecz jej nie założę, bo mam ubranie Thiefa, chociaż...
Chociaż zdejmij to ubranie. Yy, I tak, jest jedna zasadnicza yy, zasada, zasadnicza zasada, Boże.
Co różnica.
Róż nie. Chodzi o to, że nie możecie bić się z osobami, które mają taki sam kolor chusty. Zapamiętajcie, bo, bo to czasem, czasem wynikają nieporozumienia. Czyli jeżeli ty masz czarny i jakiś inny koleś ma czarny, nie możecie się bić. On musi mieć niebieską, białą, czy tam jakąś inną. Gildie. Yy, gildie mają swoje levele, tak.
Tak. Za każdym levelem dochodzą nam...
Jakieś tam nowe rzeczy, tam storage.
Możemy wzywać najemników, co jest dosyć ciekawe, dlatego że w każdej chwili jako lider gildii możemy przyzwać od chyba dwóch do siedmiu najemników, czy dziewięciu, e, którzy będą nam pomagać w każdej chwili, e, jeśli zaatakuje nas wróg, bądź e, Thiefi spróbują zaatakować naszą karawanę.
O, to jest, to jest ciekawe. Będą pomagali? Czy w wojnie gildii to jest takie, wiecie, tacy, no najemnicy, no. Rasowi najemnicy.
Jeśli mówimy już o gildiach, to można mieć zamki. Postaram się wam pokazać jakiś zamek.
Można mieć zamki.
Można mieć zamki. To jest...
A to nie, to są zamki?
No to jest jeden z zamków.
Ja nie wiem, czy to jest zamek, więc nie będę poruszał tego tematu.
Ja, ja stwierdzam, że to jest zamek. Nie?
To jest taki zamek, ale nie wiem do czego. Nie, nie bawiliśmy się w to jeszcze.
Jedna z gildii ma taki zamek. Znaczy to jest... Tak, tak mi się wydaje.
Tak, tak się wydaje, więc wiecie. Yy, co dalej w tej grze ciekawego? Yy, questy już tak, omówiliśmy, to już te, ten zły aspekt. Niestety, niestety, ale, ale jest, no co zrobić.
Hmm. O, zwierzątka.
O, no można mieć zwierzątka.
Zwierzątka mogą być atakujące, zbierające, do transportu i...
I to wszystko.
Nie, do transportu naszego i do transportu naszych towarów.
Coś jeszcze? No to ciebie też takie transportują, nie? No.
Ale pokażemy wam, co Jojmax daje nam za pieniążki.
A, item mall. Tak, to jest item mall, czyli sklepik, czyli wiecie, te wszystkie bajery, które można sobie kupić, jak jesteś <laughs> bogaty.
Słoń.
To są potworki do prze przewożenia, te takie, które można kupić za pieniądze prawdziwe.
Do zbierania itemów.
Do zbierania. One są na czas. Chyba tamte też są, chociaż nie wiem. Yy, do zbierania. Te dwa są, yy, pokaż, te, te dwa wilki są do bicia. I chyba tak.
Te też są.
Wszystkie są?
Wszystkie są do... Tak, wszystkie są do ataku.
A pingwin też jest do bicia?
No właśnie tak.
O, myślałem, że pingwin jest do zbierania. Głupie.
Niestety. No i transport, nasz nosorożec.
Transport. Transport y, typu y, transport y, towarów.
No i awatary.
A, to jest bardzo fajne.
Coś, co mi się bardzo podoba.
Zakładacie taki strój na siebie. O, oczywiście macie swoją zbroję, tak, swoje statystyki zbroi, a zakładacie to i macie inny wygląd. To jest ciekawe, naprawdę, bo można urozmaicić postać. Można mieć skrzydła, można latać, oczywiście latać, unosić się.
Nie zachęcamy do kupna.
Nie zachęcamy.
<laughs>
Chociaż jak ktoś, jak ktoś chce, to proszę bardzo.
Finansujmy Jojmaxa, żeby starczyło im na nowe serwery.
Tak. No dokładnie, dokładnie. Chociaż jesteśmy hipokrytami, bo nie gramy na ich serwerach. Ale cicho, cicho.
Yy, w sumie tak.
Co jeszcze?
Ta gra jest dość ciekawa, można w niej poświęcić czas, chociaż nie powiem, nie ma w niej czegoś takiego, co by zatrzymało mnie na dłuższy czas. Można się pobawić, można tydzień, dwa, miesiąc, dwa miesiące.
No zależy. E, Gra ma bardzo, bardzo, bardzo duży, duży klimat.
Co kto lubi.
Ma bardzo, bardzo dobry klimat, yy, taki, którego no teraz M M O R P G już nie mają, tak?
Dobry klimat. No, no chyba, że, no chociaż wychodzą teraz te takie, wiecie, całkowicie w innej formie, yy, które są nastawione.
Vindictus.
O, wiem, o czym, o czym nie powiedzieliśmy.
O czym?
Że jest jeszcze Europa oprócz Chin.
Ach tak, jeszcze będzie Turcja.
Możliwe. Chociaż może już jest, nawet nie wiem. Ale nieważne. Jest Chiny i Europa. Dwa rodzaje. Różnią się oprócz tego, że są w innych miejscach zaczynamy. Inne potworki, inne y, wygląd postaci.
Umrę. Zabrał mi sukienkę.
Droga była ta sukienka? To ci kupię nową, Patryk.
<laughs> Nie, nie była droga.
Y, ale co mówiłem, różnią się jeszcze tym, że użyj potka. Ile minęło? Dwie sekundy, sekunda i możesz użyć dalej.
Sekunda.
No. W, w Europie można użyć raz na piętnaście sekund. Co świadczy o tym, że trzeba grać w drużynie, żeby w ogóle coś się udało. Tam jest gra nastawiona na drużynę, czyli jest tank, jest yy, lecząca postać, jest postać typowo do zadawania obrażeń, jest postać, która rzuca klątwy, no wiecie, o to chodzi. Tutaj tak nie, tutaj bawisz się sam w grupie jak chcesz. I tym się właśnie różni.
No, także jeśli e, lubisz...
Tym miłym akcentem zabicia. <laughs>
<laughs> Nie, jeśli lubisz e, ładną grafikę, dosyć e, rozbu-
Dosyć ładną, bo nie przesadzajmy, tak? Nie słodźmy.
rozbudowany system... O, o, trader, to jest właśnie trader.
To takie małe, czerwone tutaj obok jego niku, to znaczy, że jest traderem. Czerwone, Boże, zielone, co?
Zielone.
Pomyliło mi się z jego tym.
E, tak, to jest właśnie trader, a Huntera wam chyba nie pokażemy, no ale...
Ale on ma takie niebieskie. To to zauważycie na pewno, jak będziecie chcieli pograć oczywiście.
Dobra, po raz trzeci chcę zakończyć ten odcinek.
<laughs> Tak, już ten, bo już mamy dosyć, szczerze powiedziawszy.
Jeśli lubicie... Znowu mi przerwałeś, przestań! Nie będę się z tobą kłócił. Jeśli lubicie bardzo ładną grafikę, ładne skille, duży system, rozbudowany system ulepszeń yy, i... Przestań, przestań. Sporą zabawę yy, z innymi graczami, to znaczy interakcja yy, w party, no to ta gra jest na pewno dla was.
Ja nic nie robię. Dobrze, więc powoli kończymy. Pomachaj im jeszcze, pomachaj im.